Witajcie ponownie. Dzisiaj pokażę, jak przygotowuję blok czekoladowy. Jest to deser z czasów P R L u. Przygotuję go w najprostszej formie, czyli tylko z herbatnikami. Jeżeli ktoś chce urozmaicić, można zawsze dodać bakalie. Zapraszam. Przygotowałam pięćdziesiąt herbatników, które w tej chwili połamię na mniejsze kawałki. Mogą być nieregularne. Ciastka są przygotowane. Będziemy przygotowywać masę. Do tego potrzebne jest dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny, jeżeli ktoś woli. Jedna szklanka cukru kryształu, cztery łyżki kakao, pół szklanki wody. Wodę można zamienić również na mleko. Do masła dodaję cukier, wodę, rozpuszczam. Jak masło się rozpuści, dodam kakao. Składniki się rozpuściły. Ponieważ tutaj dodaję wodę, czekam, aż delikatnie zacznie się gotować i wyłączam. Odstawiam dosłownie na dwie minutki i przystąpimy zaraz do dalszej części przygotowania deseru. Przelewamy do większego naczynia. Będziemy teraz dodawać mleko w proszku. Przygotowałam trzy szklanki. No i oczywiście będziemy intensywnie mieszać, żeby nie powstały grudki. Ja to robię mikserem.
Masa jest gotowa, zostało dodać herbatniki. Herbatniki dodaję po trochu i będę mieszać już tylko łopatką. Masa zrobiła się już gęsta, dlatego zmienię to na łyżkę, będzie łatwiej mieszać. No, myślę, że jest wystarczająca ilość herbatników. Troszeczkę zostało, więc odstawiamy na bok. Do wyłożenia masy można użyć formy o wymiarach trzydzieści na dwanaście, tylko w tym przypadku lepiej jest wyłożyć czy folią spożywczą, czy papierem do pieczenia, żeby łatwiej było wyciągać. A ja przygotowałam takie aluminiowe foremki, które później łatwo rozciąć i można będzie wyciągnąć. To teraz przekładamy. Na razie odstawimy i przekładamy do drugiej. Dołożymy jeszcze do tej. To zostawimy na chwilkę. I teraz wyrównujemy. Nie wiem, czy powiedziałam, może teraz dopowiem, że foremki są o wymiarach dwadzieścia trzy na dziesięć. Zostawiam tutaj trochę masy i sobie teraz właśnie będę mogła ładnie przykryć herbatniki, żeby na wierzchu ładnie wyglądało.
Prawie już gotowe, ale wzięłam jeszcze taką łopatkę, którą ładnie można wygładzić masę, żeby fajnie wyglądała. Blok jest przygotowany, jest jeszcze ciepły, więc jak troszeczkę ostygnie, wkładam na około dwanaście godzin do lodówki i następnego dnia zobaczymy, jak wygląda w środku. Zobaczymy teraz, jak blok wygląda po zastygnięciu. Wcześniej już mówiłam, że fajnie jest w foremce aluminiowej. Powtarzam to jeszcze raz, ponieważ można ją łatwo rozciąć, zdjąć i fajnie kroić. Dno foremki zostawiam, boki obrywam, kroimy. Tak wygląda w przekroju. Wcześniej już mówiłam, że można wykorzystać jeszcze bakalie, ale ja bardzo lubię o tradycyjnym smaku, czyli z samymi herbatnikami. Jest zastygnięty, herbatniki już troszeczkę zmiękły, wygląda bardzo apetycznie. Blok gotowy do podania. Smacznego!